Dzień dobry wieczór Polsko! Jest sobota, godzina 11 właśnie wyjechaliśmy do poznania na Japaniką 3 nauczeni na błędach będziemy mniej filmować w trasie, bo stanie nam bateria siadła już na miejscu konwentu, więc zobaczymy się jak dojedziemy. Jest kierowca Rasta. Jamajka. Siema. w tym kierowcą dzisiaj. Tak jest. Do zobaczenia na miejscu w takim razie. Musieliśmy wam to pokazać, jak w Polsce się zdaje na prawo jazdy. Ile okay, no mamy na liczniku? Dajno, dajno, dajno. Mamy coś około setki, tak? Mamy około setki, ty można jechać około 66. Sześć, no Elka no. przed nami ciśnie równo z nami. No, wyhamowała, bo wyjeżdżamy na zabudowane. Ale zwolniła aż do 80. No, zawsze coś, nie? No to pięknie, zdała. Siema! udało nam się dojechać na Japoniko i uciec na chwilę z kukurydzy. Specjalnie na ten wyjazd wydostaliśmy się, uciekliśmy z psychologii, ale obiecaliśmy mu, że wrócimy. Spotkaliśmy też ekipę. O, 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 a o, je, nie, się tak, znaleźć się. No, się. go na chwilę, ale musimy go znowu odprowadzić. Niech się każdy przedstawi tak po trochu. No to zaczniemy tutaj. No na rata. Nie, nie mam czuć. Kim jesteś, kim jesteś? Ja Andrzej. No, Andrzej, Andrzej. Jestem, jest nie, jest, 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 jestem duchem JJ-a. O dobra. Kazek. Niestety Kao, Sobieski i ja. Też tu byłem. Też tu byłem. Jesteśmy na konie. 3. Kto tak pokazywał? Tupak. Tupak, brawo, w kawałku hity nap. Jakby Tupak żył, to by tutaj był. Razem z Elwisą. Ponoć wyleguje się na Tupie. Wojewódzki. <grym> A <musieli wejdzie. grym> to, to już nie wnikam. No, i pijemy oczywiście piwo bezalkoholowe. Standardowe, jak rok temu. My celebryczy. My nie możemy. Jesteście nazwy, musicie zacząć. Ja nie, <grym> nie będzie ja zacytować temskiego, piwo karny, noż, tak zwane piwo zwykłe. Nie będzie pseudo reklamy. Mały szarym. jeszcze raz będę przed kamerą. Bo ja, bo ja, bo ja, bo ja, o proszę. proszę.

Fajnie a na to lajcie, trochę nie? się ten JJ stanął, no, trochę to coś no, inny jest. No jest... on, się... on się po prostu sklonował w jedno ciało. No, on, nie, się nie. Spod... Teraz on się, spod... Spod... A, tak. a, teraz a, się katęcie, nie, teraz on jest wide screen, jestem szerszy. A no tak. W HD teraz się Nie, po prostu on na razie zabiera pasy. Później spódniej rzeźby. No prawidłowo. No powiedz, co tam w tych zaświatach przybyło, a czego było przez ten czas. Przybyło masy? To dobrze tam żywią, ale dobrze tam żywią. Ale było? a ja wiem niczego chyba. Dobrze było. Lat jeszcze przybyło. No. Młoda, młoda ci, młoda ci było było. To co za to po raz pierwszy? Za Oczywiście. Do góry. nie mam. nie widziałem. Tak, no. A ja chciałem ten. Nie, bo jedna pijaka, wypełnia macie, mam... No. Ja chciałem pozdrowić człowieka konia, mojego sztanka, Dudula, który w tym roku nie Ale ja nie żyje. Tak? on zginął w polu. same nekrologi. A razem filmiku nie do Też coś zrobić. Co? Też to zrobić. No, szukamy. Ja teraz pozdrawiam rodzinkę Pana Zawieskiego. Ooo! Dokładnie, ja się włączę. może się zobaczymy za tydzień. No. Czyli mnie też. <grym> Czyli jeśli duch będzie na tyle aktywny, tak. to może za tydzień... To wiesz, to musi Ale to jest duch, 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 duch. alkoholu. Jeżeli no. ty pijesz alkohol, ten duch się pojawia. O, o kurde, tak. to, nie to nie trzeba pięć do My złożymy tak? świrytem. No <grymianie> yeah, to z będzie wyglądało, jeżeli będziemy po kilku głębszych. Będzie ci z większą masą. No. Ona zajęła mnie za kulisą. <późno. grymianie> <grymianie> jeszcze 3, 4, 6 bit. Dobra. Zmiana? Tak. No. jeszcze no. nagrywamy. Dobra. Dziękujemy. Nie tak. zobaczymy się, bo w... my tu nagrywamy w jakimś barze, a Chcemy pokazać konwent, nie? No, dobra. No, no za chwilę będziemy mieli, To będziemy na konwencie za chwilę. W roli kamerzysty to znowu ja. Witamy hey, na ja pani moje trójce. Obejmijmy to kamerą, co tu się znowu dzieje. Tak. Tak jest, obszuga też się łapie. Tu, normalnie, atrakcji mamy Obrączkowano. obrączki ten. Ja paniką, na czerwono o, cyk, mamy, jest. Ja też mam jakiś fajny... No Sklep i... aż za dużo. No, będziemy teraz oglądać To pieniędzy lepiej nie wzięłem, ale kurde, z... może kartą można płacić no, ja Nie wiem. Będziemy zwiedzać. Lewą ręką no, Oglądasz, gospodarz ręk, nas, biorę. Gospodarz poprowadzi nas trochę, bo jest no. wcześniej od nas. Organizator. Z... Tak, organizator jednodniowy. <laughs> Coś tam się... Dobra, przejdziemy, przejdziemy, lecimy, lecimy sobie. No, kółeczko. To polecimy na później. W spieszonym tempie. Mamy jakieś fajne panie. Dobra. Dobra, to No, tak sobie. Są Tam są takie klocki znakrane, takie piętkowe. Tak. Można wiem.

Chciał mnie nagrywasz? Będę nagrywać. Bo jeszcze nie żyje, na razie. Tak, jeszcze nie żyje. ja tu zrobimy to co mówiłem. Dobra. To będzie. O, tu masz pytanie. Piecze. No mam Nie, ja się boję. Ja, bo ja się... Ja nie, no, ja ja się nie biorę nie w jest, rękę, ja no. nie. Jest! jest. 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 Są kostki Nie tu cały stos teraz kostek Są kostki, są kostki no, normalnie kostki, są że tak powiem, masz dynamit Będziesz tym, jak on się nazywa? Z dynamit Ale jak on się nazywa ten co sam się wysadza? Kriper, nie, nie ma creeperów. Poszły jak świeże bułeczki. No. Zostały tylko jakieś cegiełki. Dynamity, kupicie, kupicie tylko kilka tysięcy takich, no. i zbudujecie sobie świątynię jak JD. Jasne. Yes. <laughs> tylko bez kochanizmu. Właśnie, Was. Ale to czerwona, szara tańsza pewnie. Szara tańsza. <laughs> Tyle samo. To... Ale można się targować. Ej, to to ta wyszło, wyszła, ja jakbym tą świątynię z marmuru zbudował. Mm. Mm. No, obeszliśmy Małe kółeczko zrobiliśmy. Dzie ja zgubiliśmy. Tam będzie Manga zadychę. Jest ja sobie. Kupiłem no nie uh -huh. bluzę. On no, sobie kupił bluzę Japanikon. Ja panikonem to sobie skarnia. <noise> Gdzie jest twój <noise> Co to idziemy znacznie jak tam w plejatno? Pewnie... A nie, nie ma. <noise> Gdzie jest, jest, jest. Yes. Ale to... W hmm, tamtym to... roku się nie dopchaliśmy. No. No. W tym roku też ciężko. Duż, ja ale kotary samej. Ale kotary porobili. Uh. Normal. Nie <noise> Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? coś tu się dzieje. Jak tu z łupkami. Jak tu z zupkami chińskimi. Tu tańczymy. Ej, konkurs gitarowy nawet. ...narazie, normalnie. Słowacki ty byś co, w co... byś pograł? Jakieś takie... ...dramatyczne... ...lef dance... ...no is it... ...lock and... Ja w tamtym roku chcę wygrać konkurs malowania pałeczek. O, w tamtym roku by się nie udało. To jest mój... ...sweet dream z Alabama... ...faktycznie. To jest dobry hit, eh. ...ty no i tam jest TKN, widzę. TK nagrają. Która to troszkę? Czuta. Oj, jesu, ja jestem stary. Pamiętam trójkę na PlayStation 4 Ja pamiętam jedynie na automatach. No ja lubię na portach. Taki dziadusz, który był paralitykiem i leżał kilka godzin. Dziadusz znów pijany. Dziadusz znów pijany. A ma taki mały smog, ma na no zawsze. Alex. Ja alabama. Alec, Alex. No, no I Kangurę też. Lecimy tak, dalej tak, na tak, górę. Tak, zaczymy co mamy? No zaczymy jakie mamy pokoiki? Nie ma luksusu. Nie ma luksusu? No. To to dogram na górze będziemy, nie? No, no. Tak. Czyli jesteśmy w tym samym punkcie co rok temu. Tam idzie jakaś Hello Kitty przebrana, ja ją ściągnę zoomem. Maszeruje sobie, kyc, kyc, No, Ale powiem ci, że chyba jest mniej ludzi niż w naturach. Więcej jest to jest chyba. A mniej ludzi? Mniej ludzi. Tak coś mi się wydaje właśnie. Czy był? są w Teraz tędy. Idziemy, prowadź. Tym, ty, tym, tym, tym. Jakiś tam rok temu grałem tu w jakąś grę. Grałem ze 3 minuty, po czym chciałem czekać na wynik, a kobitka powiedziała, że nie grałem w tą grę. Nie, ona <grym> <i> sama grała. <grym> Trzeba się wpada i myślałem, że nie gra. No. Tak, I tak dotrzaskałem i tak, no, w tym jakieś grzybki, czy coś coś tam było. No no tak. ona później, że to sama gra. <grym> na no, listę zwycięzców, która była rysowana kredą na tablicy się wpisamy sam. Tak. Może widzimy jakiś room? To jest room service? Tak? Jest room service. To pro, od, pro, prowadź, prowadź. MTV, script. Tak, dobra, dobra, chodźcie, Zapraszamy. Dobra, uwaga. To jest uwaga. Joker, a to jest e, mój creep. To jest twoja twierdza. To jest moja chata. Tak to się żyje. Tak. Tak, tak żyją sobie turyści. No, szumaj, kurwa, bo to wszystko... Najważniejszy tak, tekst. This is where the magic happens. Tak, tak to, to się, się robi. Tak się <todgłos> dzieją czary. No to fajnie się gnieździcie. Bardzo sympatycznie to u was. Tak sobie powiedział, że schludnie. Schludnie, bardzo. I to widać, że dopiero jeszcze nie rozpakowani są do końca. Nie? Tak, bardzo tak no przyśmiejcie. widać to No pokaż co masz w lodówce, no <noise> Małe, ale własne, ale własne tak? tak? zawsze, zawsze nie? nie? Tak. jest duże, ale jest dużo ludzi. To. No, tak, no, tak. W polskiej kolei. No. Trochę. Tak, trochę. Tak, taki taki mini Mi, Nie trzęsie przynajmniej. Nie trzęsie się. Akademicki. Dzień. Idziemy na korytarza poekare. słychać. Ci się. na słychać. dalej. No, to jest to no, to jest to Na pis! No, lepsa jest twoja wida, No ale w porządku, to jest O, lepsa. szybko się, się nie... Czyli jest, pewno, ja pani koniec też jest muzycznie. Trzymaj, Trzyma, czekaj, trzymaj. Musimy Trzyma. nadal... Nie jestem Dobry. Dawaj coś takiego mniej, bardziej sentymentalnego. Zrobimy wyzwanie. Eee. Dajmy takie, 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 Bardziej sentymentalne. <grym> Ne, aš taip, tu samitėsi. Dzięki Sedislajem, jak ja i wachlę w samurajem Zasypałem Zasypiałem myców, belowiec z Naruto, za to kapitan pokazał pokazałem, co to futbol. Bo no walki ty mnie tygrisza maska Słuchałem tajemnicy złotego miasta uh, to jest tak, to jest proste, zioł, to jest klimat, anime'a. Ja jestem z dom <grybuj> <grybuj> <grybuj>